Siema, jestem, jestem znowu. To znowu ja, tak właśnie. To znowu on, ten gość. E, co my teraz tutaj robimy? Teraz tak. Kilka krótkich słów e, z mojej strony, jeżeli chodzi o wczorajszy dzień. Pozdrowienia dla wszystkich, e, którzy byli na torze Super Enduro. Świetna sprawa, e, mega trening. Pozdrowienia dla Huberta Żbikowskiego sto osiemdziesiąt jeden. Zapraszam na e, jego kanał, na jego fanpage. Tam możecie podglądać, e, co Hubi wyrabia. E, A M K Grunwald, no chłopaki, kurde, Sztos, Wilku, e, Ciernik, jak e, Świder i reszta, naprawdę mega. Pokazali e, świetną klasę latania, jeżeli chodzi o Super Enduro, ale także pozdrowienia też dla innych. E, było naprawdę mega, będzie z tego świetny materiał. To było wczoraj, dzisiaj jest dzisiaj. Zobaczcie. E, dzisiaj jesteśmy, robi, zaczyna robić już się chłodno, więc y, e, zmieniamy klimat, troszeczkę autko. No i co? I chciałem wam w ogóle e, powiedzieć i pokazać, że e, Powerbank, ja wam powiem tak, e, Ameryki nie wymyśliłem, ale taki powerbank to świetna sprawa, jeżeli chodzi o gdzieś tam y, niezależność. Zawsze była gadka tego typu, że fajnie by było pojechać gdzieś w rajdzie, pobawić się, w ogóle pojeździć tym autkiem. No ale co, no co, zasięg, bateria e, słaba. No i co, no i e, apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc doszedłem do wniosku, że powerbank nie, będzie nie tylko świetny do K T M-a, do innych pojazdów, do czajnika, pod biwak, czy gdziekolwiek, ale zobaczcie, autko. Teraz już wzrosło tutaj jeżdżenie, nie? Już nie obawiamy się, albo inaczej, jak już nam się tutaj kończy, zobaczcie, tutaj jak się nam kończy, już nam wolty spadają, no to wtedy co robimy? To wtedy robimy takie coś, że załączamy sobie, tu nie ma nic, y, e, nie wiadomo ja, czego, to jest inwerter hybrydowy, my możemy sobie podpiąć pod to panele fotowoltaiczne w fajną, ciepłą pogodę. E, tu mamy e, dwieście trzydzieści, możemy podłączyć sobie e, czy jakąś mikrofalówkę, czy czajniczek, czy jakiś grzejniczek, bez problemu. Tu mamy wejście na panele fotowoltaiczne, zobaczcie. Teraz robimy taki myk, I e, co nam się ukazuje? No ukazuje nam się zasilacz, ładowarka. Ja tu troszeczkę, no wiadomo, no to wyszło, e, wyszło jak wyszło, to jeszcze jest troszeczkę gdzieś tam do poprawy, ale e, w tym momencie my, e, posłuchajcie, podpinamy się pod e, nasz świetny, bo ja wam powiem, że samochodzik to jest, e, no to jest petarda. Zobaczcie, teraz tutaj, poproszę cię. I my w tym momencie, teraz idzie e, sześć amperów, ale e, my w tym momencie możemy, zobaczcie, chcemy szybko się podładować? No nic trudnego, nie? dziewięć, dziesięć, ile chcemy? jedenaście, dwanaście. E, możemy go podkręcić do dwudziestu pięciu i wtedy śmiało możemy sobie robić e, jakieś tam traski takie jak chcemy, tak? Więc tak jak widzimy, e, jesteśmy już, e, idziemy w kierunku, że jesteśmy już naprawdę bardzo samowystarczalni. Jedziemy w wyprawę offroadową. Będzie jeszcze na to skrzynia z panelami. Ewentualnie można pospawać, zrobić stelaż na panele fotowoltaiczne i wtedy e, to może nam się cały czas zapasowo ładować, tak? Ale mało tego. Jakby tego było mało, to mamy jeszcze jeden taki powerbank. Także e, cały czas trzeba się bawić, trzeba patrzeć, czego nam brakuje, uzupełniać wszystko. Mnie już znacie, wiecie, e, jak ja funkcjonuję, nie patrzę na wygląd. Wszystko u mnie ma konkretnie działać w jak najtrudniejszych warunkach. No co, no jeszcze zaraz to autko tutaj lekko przydziąsuje, nie? No bo nie byłbym sobą, także... No i co? No i tak, myślicie, ciekawe czy autko wyjedzie? Ja wam powiem tak szczerze, nie? Że to autko jest przekonkretne, nie? Naprawdę.
Moja magiczna skrzynia. Chyba źle ją przypiąłem. No nie wiem, czy stąd wyjadę, wiesz? Chyba cię doigrałem. Poczekaj. Ale tu jest, zobacz. Chodź z tej strony. No już mi się ciepło zrobiło, ale... Spróbuję. Dobra, trochę się poprostuję.
Zapraszam Was wszystkich jutro do oglądania. Będę w bardzo ciekawym miejscu, z bardzo ciekawą osobą. A kto to będzie i co będę robił, to jutro zobaczycie. Yo!